Witam, z tej strony Krzysztof, WegaFitness. Dzisiaj w wegańskiej kuchni prosty do przygotowania Snickers, bardzo słodki, z karmelem przygotowanym z mleka kokosowego. Do przygotowania Snickersa będziemy potrzebować mleko roślinne, ekstrakt z wanilii, cukier, sól, zmielone migdały, masło orzechowe, syrop z agawy, mleko kokosowe w puszce, orzechy arachidowe, olej kokosowy oraz czekolada do polewy. Jedną puszkę mleka kokosowego, szklankę cukru, łyżeczkę ekstraktu waniliowego oraz szczyptę soli umieszczamy w garnuszku. A następnie zagotowujemy na średnim ogniu. Po czym gotujemy na nieco mniejszym ogniu przez około godzinę, mieszając co minutę. Ciepły karmel powinien osiągnąć taką gęstość. Zostawiamy garnuszek z ognia do wystygnięcia. Piekarnik nastawiamy na sto osiemdziesiąt stopni, wykładamy orzechy na blaszkę i pieczemy je przez około dwadzieścia minut. Po tym czasie wyjmujemy je, zostawiając do ostygnięcia. sto gram oleju kokosowego roztapiamy w mikrofali. Do miski wsypujemy trzysta gram zmielonych migdałów, trzy łyżki syropu z agawy, trzy łyżki mleka roślinnego, łyżeczkę masła orzechowego oraz roztopiony olej kokosowy. Następnie mieszamy i ucieramy do uzyskania jednolitej konsystencji. Blaszkę o boku dwudziestu centymetrów wykładamy folią aluminiową. Przekładamy na nią przed chwilą przygotowany nugat z migdałów i wyrównujemy silikonową łopatką. Wkładamy do zamrażarki na dziesięć do piętnastu minut. Po tym czasie na blaszkę nakładamy wcześniej przygotowany karmel, wyrównujemy go łopatką oraz posypujemy orzechami. Radzę zrobić to trochę szybciej niż ja. Jak widać, całkiem zimny karmel jest dość ciężki do rozprowadzenia. Wkładamy do lodówki na dwie trzy godziny. Do polewy roztapiamy sto dwadzieścia gram czekolady bez mleka, dwie łyżki agawy oraz łyżkę oleju kokosowego do uzyskania jednolitej konsystencji. Następnie wylewamy na naszego Snickersa i równomiernie rozprowadzamy. Zostawiamy do ostygnięcia, a następnie wkładamy do lodówki na trzy godziny. Nasz Snickers jest gotowy. Smacznego! Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.